Jak mi ZPEG zawali droga, k***a, zjedzie z drogi!
Cokolwiek! <laughs> Typowy jetpack!
Face to face, Italia!
Face to face Italia.
O, czyli będzie włoski taki, tak?
To teraz się nie powinniśmy uderzać, żeby to było prawdziwe F1, no.
Olala. Aha, ale to nie jest F1.
<laughs>
O, jest face to face.
To jest face to face. Dobra, ZPEG, to ty nie uderzasz jak coś
No, brakuje tylko jeden.
Bo jak poszedł ty.
na tym face to face, ale my ciebie uderzamy.
Poszło jeszcze raz. Jeszcze jak. Nie wiem gdzie... O. Dobrze, tutaj jest w miarę szeroko.
O kurcze.
A możecie tam bić?
O, no a co robimy?
A co robimy?
Nie wiem!
<laughs>
Bijemy się, <laughs> no jak coś. Żeś wiedział teraz.
To się bijcie bardziej. O, spokojniutko!
Nie!
Zawodowcy!
Spokojniutko.
Wąziutko, spokojniutko.
O, właśnie.
Let's go.
<laughs>
No i patrzcie, jak ZPEG wypada.
Dobra.
O.
Dobra.
Wypadł?
No co za śmietniki.
Wypadł. <laughs>
Jadę do niego.
<laughs> Wypadł, wypadł.
Jadę do niego.
A, bo my po tym.
Po fladze.
Po fladze.
Ta... Nie no, po fladze to nie!
Czy po kraju? Po kraju.
Po kraju tylko.
Że but, ale
A.
Po kraju.
flaga też jest te same kolory.
Ja pierd...
Okej. Wszyscy wypadli. Dosłownie nie, Shepard nie wypadł. Shepard nie wypadł.
Chyba ja przeżył. Kurde.
O, jaki touchdown!
Shepard przeżył.
Boże święty, ale go rozwaliłem!
<laughs>
Jezus Maria! No chłopa po prostu takiego Johna Cena zrobiłem.
Dobra, Paksik trzeba... Ja pierdzielę ten boost.
Czym jedzie szef hop, jak on
Ja
Golfem.
Czym jedzie Shepard?
się nazywa? Elo.
<laughs> O!
Dobra, zleciał!
No i wypadł, bardzo dobrze. Teamwork jest grany.
Jazda! Dobrze, Paksik!
Jeszcze raz.
Dostał hitka. Jeszcze raz. Nie no.
<laughs>
O, nie złapałem punktu.
Szanujmy się trochę. Dobra.
Masz misję ZPEG. Musisz...
Misję to ja w Tarkowie
Palnąć
Ja mam misję na każdego z
mam.
Shepardzika.
was aktualnie.
Nie, no na Sheparda tylko.
Nie, nie może mieć na każdym. Bo to ty podpadłeś każdemu kolego piękny złoty.
Tylko Sheparda.
Jezus, prawie dostałem.
No.
A on wypadł.
<laughs> Tak.
No to masz misję, ZPEG.
Mam misję, także ja czekam.
Palnąć Sheparda.
Nie.
O! Ty, jak cię...
Aha. Ej, ten golf jest cięższy niż to małe dziadostwo.
Ale...
Nie, nie, bo ja przepchałem Sheparda.
Nie, nie trafiliście się przecież.
Nie, no ja dostałem przecież.
No, mnie nie dotknąłeś.
No nie!
A u mnie nie dotknąłeś mnie.
Sorry, ZPEG.
No nie dotknęliście się. Ja popchałem jakby Paxa, a Pax poleciał do przodu i się nie styknęliście koniec końców.
Kurwa!
Nie, to mnie uderzyło, temu wypadłem.
No... Co?
On wypadł, on wypadł, on wypadł, no, przez was.
No u mnie tak było.
Pax, czy u ciebie tak było?
Bo ja dostałem i wypadłem.
Nie, nie, ja nie dotknąłem, nie dotknął mnie.
No właśnie.
Nie, u mnie było normalnie, że go pierdolnąłeś.
U mnie było, że ja Paxa tak dupnąłem, przez co on takiego pęda do przodu dostał jeszcze i poleciał.
Ja pierdzielę.
No ty
No. Pax jest.
Poczekaj, ja z buggy rampy nie wyjdę już do końca tej gry, jakby co.
<laughs>
Tylko do niej dojdę.
Okej, ja cię nie będę popychał.
Boże, ale było blisko.
Jeżeli ty się nie chcesz bić, to cię nie popchnę. ZPG.
Ja tylko dojdę do tej buggy rampy.
Nie! Nie, no bij, bij, no pierwszego bijesz, a nie.
Jezus, oni się nie biją tam w ogóle, no.
No ale ja go nie będę bił.
Aha.
Ciekawe, czy będzie wracał hogaty.
No, no to nie był Phantom.
<laughs> Antom!
Nie,
Nie, nie, nie.
Jazda!
gówno jakieś, dobra.
Gówno, coś małego.
<laughs> Jakie?
O, minąłem go.
Siema Shepard, na razie
Wywaliłem go.
No i super.
Shepard. To jest jakiś GB200?
Wracamy razem. Co ty powiedziałeś?
GB200.
GB200 to jest?
A ja słyszałem Giebel.
Co? To ty nie wiem, może umyj uszy albo
Nie wiem, co to jest.
A propos, wczoraj Lisek zajebał takiego żarta od razu na sam dobry początek.
coś tam. Jezu! Czemu we mnie?
No bo
Czemu? Jechałem centralnie za Paxem! Ty, na jego pędzie!
ale on skręcił w ostatniej chwili, ja nie zdążyłem.
Jechałem za nim!
No bo on skręcił, no.
To jest! Po co?
O Boże.
Klasyczek! Klasycznie ZPek bije mnie na drugim! Clasico, El Clasico normalnie, bez kitu.
O!
Ej, bo ja nie mam stroju, a ty masz wszystko.
Nie masz. Nie mam stroju.
<laughs> Na WF, o!
<laughs> Zepek, co tam z tą bagi rampą?
On wypadł?
Nie.
Wypadł. On wypadł.
Wypadł!
Walcie te formułki, ZPek, bije!
Co? Nie! Nie bij, kurwa!
Bije! Iga! Nie strąciłeś go! Nie strąciłeś go! Jezu, ZPek!
Aha.
Ty jesteś głuchy, ślepy czy co?
Tak. No już hamowałem, no.
Głupi.
Jakie hamowałeś, jak ty we mnie specjalnie wjechałeś?
Hamował.
Ja już na zero byłem praktycznie.
Hamował. Ja widziałem, jak hamował.
I zdążyłem powiedzieć ze 3 razy.
Zesrał się, a nie.
Miałeś tyle czasu.
O kurwa.
Miałeś tyle czasu,
Hamował,
Mi się
ZPek.
hamował.
Chodź tu.
światło hamowania świeciło, no.
O, żyję.
Ta, zesrane.
Co prawda nie mam
Może
Sklans.
niczego na sobie, nie mam absolutnie niczego, ale żyję.
zesrane, no.
Jesteś golutki?
Mm.
<laughs> No nieźle.
Tak. O Jezu, ale mam czołg fajny.
Ja też mam jakiś taki Marines. Niebiesko-zielony.
Marines Choke? No nieźle.
Niebiesko-zielony to na pewno nie Marines, kolego. <laughs>
<laughs>
Jakby tak było, wydaje mi się, że ciężko by było.
Pax, unicestwia ZPK.
Dobra, cicho. Chodź jeszcze
ZPK,
No specjalnie pod niego
raz, ZP.
może chcesz mnie jeszcze palnąć?
wjechałem.
Jadę na trzecim miejscu! Możesz mnie bić teraz! O.
On tam spadnie!
Prawie spadłem.
Spadnie!
Prawie spadłem.
Nie.
<laughs> Jeszcze raz, ZPek?
Nie, spadł.
Taki był plan właśnie, żeby cię wybuchło gdzieś.
Jeszcze raz z ZPG-iem.
Zepek, jak coś, to nie wjeżdżaj w myny.
Może nie wiem, ZPG idź bij pierwszego.
Jadę prawą. Ja tak i tak wybuchnę.
Dobrze. Jadę prawą.
A nie cały <laughs>
Jezus, on
<laughs>
Jezus Maria.
wypadł tam.
O! Aj.
O.
Dwa razy nie zadziałało.
Da.
Asfalt mi się skończył.
Jeden cię przepuścił, drugi już nie.
Nie no, nie przepuściłem. Wjechał mi pod koła.
Dobra.
Znaczy pod gąsienicę.
Tak, no, przejechałem pod nim i żyłem.
Wal go! Wal go!
Ja? No ja staram się.
Ale mnie.
Jak mi Zpek zawali droga, kurwa, zjedzie z drogi!
Cokolwiek!
Kurwa mać!
<laughs> Typowy ZPek!
<laughs> ZPek spadł, co jest?
No nie mogę.
No bo
ZPek jest na trzecim samochodzie dopiero.
Bo ZPek cię zepchnął, wiem ZPek, to ZPek.
To ZPek zepchał ZPeka, co jest? Klasyczek.
O, Jezu, tak dobrze, że tu jestem z tobą, Pax. Jezus.
Klasyczek, ZPek się
No,
Ale ZPek nie jest.
spierdolił po prostu z mapy, no nieźle.
ale ZPek nie jest, to jest.
O.
Nie, bo ten... A, nie będę mówił brzydko na kolegę.
Dawaj.
Ja pierdolę, nie, ja tu nie
Nie,
O!
ZPek.
dojadę.
nie, bo... Na kolegę to albo brzydko, albo wcale, pamiętaj.
O! Wypadł Pax, wypadł Pax!
<laughs> Dobrze ci tak.
Wypadł Pax!
No i jeden.
Wypadł Pax!
Dawaj, Sheparda!
Dobra, bo się chciałem pobawić. Będę Shepard na mnie wracał. Jadę prawą ZPek, nie dotykam cię już, bo nie mogę nawet.
A twoja prawa to moja lewa.
<laughs> On i tak może sam spaść, no.
Nie mogę. O kurwa. A, dobra, to ja już mam paluszek na FC. Chociaż jakby. Jakbym zdążył.
Okej. Zdążysz, zdążysz pewnie.
Chyba zdążysz, no.
Ja dostanę klasyczka i na drugim zaraz wyrwę.
Oj, nie bardzo.
<laughs>
Tolda, jak ZPek nadjedzie. No
To nie, ja...
Chciałem.
dobra, na szczęście.
Dobra.
To tylko Pax.
A wziąłeś tego?
No to Pax przynajmniej dobrze zagrał.
No co?
No tak.
No dwóch.
Dobrze, dobrze zagrał, tak, tak.
To prawda.
O.
Kij ci tam w oko!
Bardzo dobrze.
O nie.
Dawaj ZPek, dawaj ZPek.
<laughs>
Dobrze, pięknie ZPek.
Bardzo dobrze, bardzo piękny atak.
Pięknie, tak.
Pięknie wyszło.
Nawet się utrzymałeś,
<laughs> Kurwa, no
To
jesteś super.
nie, nie
prawda.
Teraz
utrzymałem się.
A, nie utrzymałeś się.
jeszcze raz bij pierwszego, teraz Hogaty jest pierwszy coś.
Gdzie jesteś?
Ja jestem pierwszy.
Tak, a gdzieś tym zniknął.
No
Myślałem, że ty wypadłeś tam.
w tych kręglach się zgubiłem.
Kurde.
To jest pierwszy?
No
No,
Shepard.
Pax.
oni.
O, właśnie on.
No.
Przejechał obok ciebie, nie wiem, czy zobaczyłeś.
A ja nie wiem jakim cudem.
Chłop wypadł nawet.
Nie wiem jakim cudem. Ja też nie mam pojęcia. ZPek, ZPek, ZPek,
To jest pierwszy, ten, który
Shepard pierwszy.
ZPek.
jedzie pierwszy.
No zjechałem do lewej.
Myślę.
Ja już krzyczę, bo...
Wal go! Jedzie do ciebie! Jedzie do ciebie! Ty jesteś Pax śmieciem jeszcze, że ZPG palnąłeś?
No.
Tam.
Naprawdę go jebnąłeś?
O, tak, palnął go.
A, był pierwszy, okej, to mógł, to mógł, to mógł.
O.
O.
Dobra, wypadliśmy we dwóch.
<laughs> Shepard pierwszy.
Shepard pierwszy, Shepard! Shepard pierwszy!
ZPek bij Sheparda.
Ale on idzie z wami przecież, on przecież idzie z wami,
<laughs>
Co?
debile.
Właśnie, no.
Jak z nami?
Przecież on od waszej strony jedzie.
No przecież Pax mnie wypchnął.
No to jedzie od was.
Ale myślałem, że będzie obok, nie? Jechał, w sensie.
Co? Nie.
O.
<laughs> Cześć koledzy.
Ajajajajaj, karamba. O Jezus.
ZPek. ZPek.
O ja.
<laughs> Dzięki.
No i fajnie.
O, git. Żyje.
Fajnie, Pax pojechał, ZPek
<laughs> Ale najechał na mnie.
Ale nie, nie chciałem.
pojechał, tylko ja dostałem hitka.
No ja chciałem.
Najechał na mnie jak coś, tylko
Okej, okej.
Najeżdżałem na niego właśnie.
nim się przeżyło.
Okej.
Nie radziłbym ci teraz, ale słuchaj.
Okej.
Chciałem cię teraz walnąć, ale nie wyszło.
Okej. Ale nie wyszło, okej.
I na koniec mamy... Ja pierdolę.
Oj Jezus, prawie w ciebie wjechałem.
Wal go!
Dobra. No to jesteśmy... Ja już mam mefeczkę.
Wal go, buggy rampą.
Czemu ZPek ty go ominąłeś?
No bo jadę tą.
Pierdolę.
Ale on jedzie ostatnim!
Aha.
No.
No cóż.
Dlaczego go ominąłeś? No.
Ja go nie ominąłem, tylko przeżył.
Dlaczego go minąłeś?
Lewej cię wyprzedzam.
Ciężko będzie go teraz pewnie palnąć.
<laughs>
Co tam się stało?
Jezu, poczekał jeszcze tam.
No tak, no musiałem się obronić jakoś, kolego. Gościu.
Wal go paksik
Nie
Co ty myślałeś, że jak
przynajmniej.
dogoni, nie dogoni.
debil po prostu wjadę?
Dogoń go, dogoń go.
Cyby? Proszę cię.
O kurwa, dobra.
GT the Dream. <laughs>
<laughs> Szybka weryfikacja.
Co mówiłeś?
No, no se pojedzie, no.
To se pojechałem, ty.
<laughs> No to jedź.
Będzie safety
Pojany. Ja
A
car jakiś, no.
nawet tego samochodu nie mam.
jedź. A jedź.
No co?
Co wy macie?
<laughs>
O, ty, ale wystartował normalnie, jedzie z nami.
No bo to jest elektryk, on startuje na pełni od razu, nie? Swojej mocy. Tutaj jest...
Nie, no i teraz będzie mi się tutaj krzątał przede mną, no.
No to nie wyprzedź.
No, próbuję to zrobić tak, żeby nikomu krzywdy nie zrobić, kolego.
The shit!
Ja myślę jak dorosły, a nie jak dzieciak.
To się nie rozpychaj.
Ile ty tam masz?
Diabolowi możesz zrobić krzywdę, pozdro.
16 lat?
Co mi?
14?
Co mi?
Jakie 16, człowieku?
Pierwszego?
No, no właśnie. No, jakiś grzdylem jesteś, szczylem, cichotka tam.
Się ciągnij tam z tyłu.
Oho.
Co mówisz? Co
<laughs>
Ciągnij frytki.
mówisz? Co?
O, dokładnie.
Coś powiedziałeś?
<laughs>
Coś mówiłeś?
<laughs>
Coś mówiłeś? Coś mówiłeś?
No.
Jak tam
Bo nie słyszałem cię.
Oj, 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 bąbel!
elektryk?
To
Coś
Bąbel
nieźle.
słyszałem.
To nieźle, Shepard.
drugiego, tak?
<laughs> Nieźle, Shepard.
Oj!
<laughs>
Śmieszne jest to, chciałem zajebać i jabol dostał.
Mhm.
Klasyk.
Dzięki, dzięki, chłopaki, dzięki.
O.
Klasyczek. Dobra.
Ty, ale śmiejesz się, jakbyś miał akurat 11 lat.
Dawaj go tam.
Dobra, weź.
Jezu.
O. O.
O.
Nie komentuj mojego śmiechu.
Pyk!
Jesteś ulany jakiś.
Ja jestem ulany?
O.
Kolega, ja jestem umięśniony.
Chłopaki pierwszego, pierwszego, chłopaki.
Cię raz bym cię pierdnął i by cię w pół już zgięło. Nie byłoby cię.
Z Shepardem się nie da pierwszego dogonić.
No, ja mam pierwszego, to ja mam na celowniku.
O, z Shepardem, no ciężko, ciężko. Ciężko będzie.
Się śmiałeś z mojego elektryka i co, kurwa?
Tyle. Jajco, kurwa.
O.
No i dobra.
No właśnie. <laughs> I drugi. Właśnie tak sobie przejechałem, jak chciałem, no.
Szybciutko. Ale jak, daje radę ten elektryk w ogóle?
I co teraz? I co teraz?
No daję, daję, oni się ciągle biją tutaj.
No. Ale co, ale przecież gościu, ja tu jechać chcę, a ty...
No.
Dorośnie, ile ty masz lat?
Ale to daje radę, bo faktycznie jest taki szybki, czy daje radę, bo po prostu nie ma
24,5.
<laughs>
się gdzie rozpędzić za bardzo?
To mówię dorośni.
Przyspieszenie właśnie, no.
Po prostu jestem wyskilowany w tą grę.
No.
Mhm.
Który ty masz poziom?
Poważne oświadczenie tutaj wleciało.
No nie wiem, jesteś serio jakiś ulany.
No.
Nie, po prostu jestem...
Ty, jest zakręt, nie? On jedyne co robi, to we mnie wjeżdża. Każdy zakręt.
Po prostu jestem wyćwiczony w tę gierkę, wiesz jak jest, kolego.
Ta? Wyćwiczony?
No.
<laughs>
Tak jest. Jestem dobry po prostu.
To atakuje, no.
Panciarz.
Atakuje.
Co? Panciarz? A to co to jest?
Atakuje.
Co to znaczy? To jakaś nowomowa jakaś?
Ja usłyszałem gąciarz tak naprawdę.
To co? Ej, a to ty... Wtedy mi dopiero by mi pocisnął w sumie,
<laughs>
O, bąbel!
no. W sumie wtedy by mi dopiero pocisnął.
O kurwa.
Bill Gox jest online. No to jeszcze Bill Goxa tu brakuje.
A tu chciałem sobie podjechać do tego.
Dobra, bąbel.
No to ty, ja
Ziomek, no kurde.
Dobra, my mamy własny wyścig.
<laughs>
Wal go na whip! Co tam dzieje?
Jak tam
Ja czuję, że tam
Bije mnie.
barierka?
jakieś ciągłe walki lecą.
Bije mnie, no.
Tak.
Jak tam barierka, Shepardzik?
Bije mnie. Bardzo dobrze, a co tam, jak tam?
Smakowała?
Ja potrafię zaakceptować takie rzeczy, a nie zachowywać się jak,
A,
Oho.
nie wiem, jak szczyl jakiś
akceptujesz porażkę?
<laughs>
młody. Tak, ja akceptuję porażkę, a ty?
Shepard musi ją zaakceptować.
Nie ma innego wyjścia.
<laughs>
To prawda.
No, znaczy nie, mógłbym nie zaakceptować na przykład.
<laughs>
<laughs> Jeszcze jest taka opcja, kolego.
A skorzystałbyś z takiej opcji?
Jakbym, wiesz, był niedojrzałym szczylem jak Bąbel, to tak.
Łe!
Ale
Dobra, mnie przynajmniej w krzyżu nie łupie.
<laughs>
mnie też nie łupie jeszcze, kolego. Wiesz o tym, że...
Przynajmniej nie mam kredytu na dom.
A to, ale to właśnie powiem tak, to jest dzisiaj osiągnięcie, także ja bym
A też nie ma. O!
akurat nie mówił tak, że co to ma znaczyć kredyt na dom? Ja przynajmniej będę miał dom, a ty co, kurwa? Wyjdziesz z
Ja też mam dom.
O!
domu i w sumie jesteś bezdomny, więc...
Jaki bezdomny.
Może on jest po prostu bogaty.
A?
A, no masz tak, że bananiarz, no okej.
<laughs> Też jest taka szansa.
No to jak bananiarz.
Są różne opcje.
A ci dam banan.
<laughs> Ja ci
<laughs> No co?
Wszystko zarobione tymi ręcoma.
dam banan.
Nazywam rzecz po imieniu, a jak zarobiłeś, to dobrze.
A w jakiej pracy byłeś na wakacje?
No kurwił się, przepraszam.
Te?
<laughs>
Co?
Sorry, przepraszam się,
Co?
Ja pierdolę.
aż to
Co?
samo się jakoś tak narzuciło.
No nie wiem.
Nie, ale ja tak poważnie pytam. Jaką robotę miałeś na wakacje?
Co tam, jak tam barierka?
Na te wakacje.
Czekaj, bo na razie barierkę złapałbym.
No.
Kurwa, w Żabce mnie nie chcieli. Nawet. <laughs>
Okej.
<laughs> No to właśnie mówię, co
<laughs> Okej.
Nie no, na te wakacje to głównie wujowi pomagałem w firmie.
pojechał robić.
Co robiłeś?
Wymieniałem płyny eksploatacyjne w samochodach i pomagałem mu w remoncie.
Mhm. A czyli co takiego dokładnie robiłeś w remoncie?
W remoncie rozpierdalałem podłogę.
O, kolego, to
Okej.
I wywalałem gruz.
słuchaj mnie teraz uważnie, bo ja będę potrzebował, <laughs> ja akurat będę potrzebował takiego znaczy się tego, pracownika właśnie takiego, także
Bo Shepard akurat nie zna się na remontach.
Dobrze, dawaj adres,
jakbyś,
Pracownika fizycznego, tak?
dawaj adres.
nie no gościu, adresu to ci nie podam.
Pracownik fizyczny potrzebny.
<laughs> Praca szuka człowieka, płatności lepiej nie mówić, po prostu dam ci
O płatności nie będzie mówił publicznie.
To miasto to...
wygrać parę wyścigów, o i tyle, no.
Aha, no to nieopłacalne.
No to chyba, no to jest akurat bardzo opłacalne, kolego.
Daj miasto, to ci powiem, czy mi się opłaca podjechać.
Ty, najpierw to ty chodź tutaj do mnie podejść tym safety carem tam, kolego, na czwartym, a nie. Gdzie jesteś, bo cię nie widzę coś. Barykę zapałeś?
Ja...
Płyny eksploatacyjne wymieniałeś? O co chodzi? Co jest?
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.